Dzień dobry, panie i panowie. Mamy go.
Słowa, na które wszyscy czekali. Śledzimy najnowsze wiadomości. Zdjęcie policyjne dwudziestodwulatka oskarżonego o zabicie konserwatywnego influencera Charliego Kirka. Tyler Robinson to jego nazwisko. Został aresztowany w nocy, około trzy godziny na południe, od miejsca, gdzie rzekomo oddał strzał, który zabił Kirka na oczach tysięcy ludzi, gdy przemawiał na Uniwersytecie Utah Valley w Orem, Utah, w ramach trasy po uczelniach. Opowiem wam, jak rodzina Robinsona dowiedziała się, że mieszkała z osobą, którą teraz oskarża się o przerażające zabójstwo. To specjalne wydanie wiadomości na żywo programu Na Tropie prezentowanego przez Law and Crime. Nazywam się Krzysztof Stewart. Przede wszystkim ogromna ulga, że podejrzany jest już w areszcie, a zatrzymania dokonano w nocy. Przejdźmy do tego, co wiemy o dwudziestodwuletnim Tylerze Robinsonie. Robinson mieszka w hrabstwie Washington na południowym zachodzie stanu Utah. To około trzy godziny na południe od miejsca, gdzie rzekomo zabił Charliego Kirka, gdy ten przemawiał na Utah Valley University przed tysiącami. Teraz opowiem, jak Robinson rzekomo początkowo uciekł według władz. Najpierw omówię kilka rzeczy, których dowiedzieliśmy się o okolicznościach aresztowania, zanim przejdziemy dalej. Gubernator Utah, Spencer Cox, powiedział dziś rano, że to rodzina Robinsona ostatecznie go wydała. Tyler Robinson, dwudziestodwulatek, ostatnio bardziej zaangażował się politycznie, a członkowie rodziny powiedzieli, że otwarcie mówił o Charliem Kirku. Otwarcie mówił, że nie lubi Charliego Kirka i jego poglądów. Podczas niedawnej kolacji przed dziesiątego września i strzelaniną wspomniał, że Charlie Kirk miał odwiedzić Uniwersytet Utah Valley w ramach trasy po kampusach. To zdjęcie opublikowane wczoraj przez organy ścigania, by ktoś rozpoznał zabójcę Charliego Kirka. Wygląda na to, że ta taktyka zadziałała, bo rodzina Robinsona zobaczyła zdjęcia i uznała, że to Tyler Robinson mógł to zrobić. A według F B I rodzina Tylera skonfrontowała się z nim, a następnie z pomocą przyjaciela zapytała, czy to on był osobą, która to zrobiła. A potem z pomocą przyjaciela prezydent Trump powiedział, że to był pastor, zabrali Tylera Robinsona na komisariat policji w hrabstwie Washington w stanie Utah, żeby mógł usłyszeć zarzuty za zabójstwo Charliego Kirka. Oto co na ten temat powiedział gubernator Utah Spencer Cox.
Wieczorem jedenastego września członek rodziny Tylera Robinsona skontaktował się z rodzinnym przyjacielem, który przekazał informację do biura szeryfa hrabstwa Washington, że Robinson przyznał się lub zasugerował, że popełnił to zdarzenie. Informację przekazano biuru szeryfa hrabstwa Utah i śledczym na Uniwersytecie Utah Valley.
Te informacje zostały również przekazane F B I. Śledczy przejrzeli dodatkowe nagrania z monitoringu U V i zidentyfikowali Robinsona, który przybył na kampus U V szarym Dodge'em Challengerem około godziny osiem dwadzieścia dziewięć. dziesiątego września, na którym widać go na nagraniu, w zwykłej bordowej koszulce, jasnych szortach, czarnej czapce z białym logo i jasnych butach. Gdy śledczy spotkali Robinsona w hrabstwie Washington dwunastego września rano, zauważyli, że miał na sobie ubrania zgodne z nagraniami z monitoringu. Śledczy przesłuchali członka rodziny Robinsona, który powiedział, że w ostatnich latach Robinson bardziej angażował się politycznie. Członek rodziny skomentował niedawny incydent, gdy Robinson pojawił się na kolacji przed dziesiątego września. Podczas rozmowy z innym członkiem rodziny Robinson wspomniał, że Charlie Kirk miał przyjechać na U W. Rozmawiali o tym, dlaczego go nie lubią i jakie poglądy reprezentuje. Członek rodziny stwierdził, że Kirk szerzy i odczuwa nienawiść. Rodzina potwierdziła, że Robinson miał szarego Dodge'a Challengera.
Nagranie opublikowane wczoraj wieczorem rzekomo pokazuje ucieczkę Robinsona po strzelaninie. Zastanawiano się, jak udało mu się uciec i dotrzeć tak daleko po tym, co zrobił. Pamiętajcie, policja twierdzi, że to on oddał strzał, który zabił Charliego Kirka z dachu budynku na terenie kampusu. Był oddalony o około dwieście yardów, oddał pojedynczy strzał z karabinu powtarzalnego o dużej mocy, który miał lunetę. Robinson potem skoczył z budynku. Pobiegł do lasu i zostawił tam karabin, który F B I zabezpieczyło i przekazało do laboratorium kryminalistycznego. Gubernator Spencer Cox mówi, że ostatecznie Robinson wrócił do Dodge Challengera, którym przyjechał tego dnia na kampus i odjechał z Orem w stanie Utah. I mówią, że udało im się go namierzyć, jak jechał na południe z powrotem do swojego domu w hrabstwie Washington w stanie Utah. Kolejnym ważnym dowodem jest cyfrowy ślad Robinsona. Gubernator Cox poinformował, że Robinson rozmawiał na Discordzie o odebraniu karabinu z zamkiem ślizgowym i lunetą. Cox twierdzi, że Robinson działał sam i nie przewiduje się dalszych aresztowań. Na zdjęciach z mediów społecznościowych Robinson ma na sobie te same buty Converse, o których wspominało F B I, publikując zdjęcia i informując, że nosił Conversy z białymi podeszwami. Tu widać to porównanie. Teraz jest jasne, że ten domniemany atak miał podłoże polityczne, ale nie tylko ze względu na to, kim był Charlie Kirk, ta ważna postać dla młodych konserwatystów w tym kraju, która przyciągała tłumy, tysiące ludzi, by go słuchać i oglądać debaty, ale także dlatego, co było wyryte na nabojach znalezionych w karabinie snajperskim, który według F B I Robinson zostawił na miejscu. Na tych nabojach znajdowało się kilka wiadomości.
Wśród nich była jedna z napisem "Hej faszysto łap", a inna głosiła cytat: "Jeśli to czytasz, jesteś gejem. Haha." A oto więcej szczegółów, które śledczy podali na temat nabojów i broni. Spencer Cox, gubernator Utah, przemawiał dziś rano na tej konferencji prasowej.
Obszar na północ od Campus Drive Road, przez który przeszedł podejrzany, widoczny częściowo na wczorajszym nagraniu, to trawiasty teren z drzewami na obrzeżach kampusu U F U. Śledczy odkryli karabin z zamkiem ślizgowym, owinięty w ciemny ręcznik. Ustalono, że to karabin Mauser Model dziewięćdziesiąt osiem z zamkiem ślizgowym Kal trzydzieści zero sześć. Na karabinie była luneta. Śledczy dostrzegli napisy wygrawerowane na łuskach znalezionych przy karabinie. Napisy na wystrzelonej łusce brzmiały Notices, Bulges, wielkie litery, owo. Co oznacza ten znak zapytania? Napisy na trzech niewystrzelonych łuskach brzmiały Hej, faszysto wykrzyknik, łap wykrzyknik. Symbol strzałki w górę, strzałka w prawo, symbol I i trzy strzałki w dół. Na drugiej, niewystrzelonej łusce widniał napis O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. A na trzeciej niewystrzelonej łusce widniał napis Jeśli to czytasz, jesteś gejem, L M A O.
Ważne jest, aby zauważyć, że kara śmierci jest legalna w Utah. Jest ona również legalna na szczeblu federalnym, a gubernator Cox powiedział, że będzie to sprawa, w której zastosowana zostanie kara śmierci. Oto więcej z dzisiejszej konferencji prasowej o aresztowaniu Tylera Robinsona, oskarżonego o zabójstwo influencera Charliego Kirka.
Mamy go! Wieczorem jedenastego września członek rodziny Tylera Robinsona skontaktował się z przyjacielem rodziny, który przekazał informację do biura szeryfa hrabstwa Washington, że Robinson przyznał się lub zasugerował, że popełnił to przestępstwo. Informację przekazano do biura szeryfa hrabstwa Utah i śledczym na Uniwersytecie Utah Valley. Ta informacja została również przekazana F B I. Śledczy przejrzeli dodatkowe nagrania z monitoringu U F I U i zidentyfikowali Robinsona, który przybył na kampus U F I U szarym Dodge'em Challengerem około godziny osiem dwadzieścia dziewięć rano. dziesiątego września, gdzie na nagraniu widać go w zwykłej bordowej koszulce, jasnych szortach, czarnej czapce z białym logo i jasnych butach. Podczas spotkania ze śledczymi dwunastego września rano w hrabstwie Washington Robinson miał na sobie ubrania zgodne z nagraniami z monitoringu.
Śledczy przesłuchali członka rodziny Robinsona, który stwierdził, że Robinson w ostatnich latach stał się bardziej zaangażowany politycznie. Członek rodziny odniósł się do niedawnego incydentu, w którym Robinson przyszedł na kolację przed dziesiątego września, a w rozmowie z innym członkiem rodziny Robinson wspomniał, że Charlie Kirk miał przyjechać na U W U. Dyskutowali, czemu go nie lubią i jakie ma poglądy. Członek rodziny stwierdził, że Kirk jest pełen i szerzy nienawiść. Członek rodziny potwierdził, że Robinson miał szarego Dodge'a Challengera. Różne wiadomości, w tym treść wiadomości między kontaktem w telefonie o nazwie Tyler z ikoną emoji, a urządzeniem współlokatora Robinsona. Treść tych wiadomości obejmowała wiadomości powiązane z kontaktem Tyler, w których była mowa o potrzebie odebrania karabinu z miejsca ukrycia, pozostawieniu karabinu w krzakach, wiadomości dotyczące obserwowania miejsca, gdzie pozostawiono karabin, oraz wiadomość o pozostawieniu karabinu owiniętego w ręcznik. W wiadomościach wspomina się też o grawerowaniu nabojów, lunecie oraz wyjątkowości karabinu. Wiadomości od kontaktu Tyler zawierały również informację, że zmienił on ubranie. Wiem, że pojawiły się spekulacje dotyczące napisów na tych łuskach, tych łuskach po nabojach. I wierzę, że mamy to również. Teraz się tym z wami podzielę. Na nagraniu opublikowanym wczoraj wieczorem częściowo widać północny obszar od Campus Drive Road, którym przeszedł podejrzany. To trawiasty teren z drzewami na skraju kampusu U V U. Śledczy znaleźli karabin z zamkiem śrubowym, owinięty ciemnym ręcznikiem. Ustalono, że to Mauser Model dziewięćdziesiąt osiem Cal trzydzieści zero sześć karabin z zamkiem śrubowym. Na karabinie zamontowana była luneta. Śledczy zauważyli napisy wygrawerowane na łuskach znalezionych wraz z karabinem. Napisy na wystrzelonej łusce brzmiały Notices, Bulges, wielkie litery, owo, co oznacza ten znak zapytania. Napisy na trzech niewystrzelonych łuskach brzmiały Hej faszysto wykrzyknik, łap wykrzyknik. Symbol strzałki w górę, strzałka w prawo, symbol B I i trzy strzałki w dół. Na drugiej niewystrzelonej łusce był napis O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Na trzeciej niewystrzelonej łusce był napis Jeśli to czytasz, jesteś gejem, L M A O.
Jesteśmy wdzięczni służbom porządkowym z całego stanu, które współpracowały ze sobą bez zarzutu, lokalnej policji, policji stanowej oraz naszym federalnym partnerom z Federalnego Biura Śledczego. Jesteśmy wdzięczni wszystkim, którzy w tak krótkim czasie współpracowali, aby odnaleźć tę osobę i doprowadzić do wymierzenia sprawiedliwości. Chcę podziękować społeczeństwu, które było tak zaangażowane, przeglądało nagrania, pomagało nam, przesyłając wskazówki i doprowadziło nas do tego momentu. Chcę podziękować członkom rodziny Tylera Robinsona, którzy postąpili właściwie w tej sprawie i również pomogli doprowadzić go do organów ścigania. W szczególności chcę podziękować rodzinie Charliego Kirka, Erise, rodzicom Charliego oraz jego dzieciom. Chcę, żebyśmy o nich pamiętali, gdy będziemy wymierzać sprawiedliwość w tej sprawie. Wezmą udział w wymierzaniu sprawiedliwości. Będziemy bardzo ściśle z nimi współpracować w trakcie całego tego procesu. To jest bardzo smutny dzień, ponownie dla naszego kraju, straszny dzień dla stanu Utah. Ale jestem wdzięczny, że w tej chwili mamy okazję zamknąć ten bardzo mroczny rozdział w historii naszego narodu. W związku z tym teraz przekazuję mikrofon dyrektorowi F B I, Kashowi Patelowi.
Dziękuję, panie gubernatorze. Tak jest, gdy dobrzy policjanci mogą działać. F B I i partnerzy z dumą stoją dziś razem, by wymierzyć sprawiedliwość rodzinie Charliego Kirka i uczcić jego pamięć. Chcę wyrazić moją głęboką wdzięczność prezydentowi Trumpowi, wiceprezydentowi oraz całemu Białemu Domowi, którzy okazali ogromne wsparcie zarówno pod względem zasobów, jak i osobiście wobec F B I jako zespołu. Wspierali nas przez cały czas i chcę wyrazić wdzięczność za zapewnienie nam zasobów, których potrzebujemy, aby działać w tym obszarze i wymierzać sprawiedliwość w takim tempie. W trzydzieści trzy godziny osiągnęliśmy historyczny postęp dla Charliego. Gubernatorze Cox, nasza współpraca w ostatnich dniach była naprawdę niesamowita. Nasza współpraca będzie trwała. Partnerzy stanowi i lokalni, szeryfowie oraz społeczność Dom Pomocy Społecznej byli niezwykle imponujący w najtrudniejszych momentach. I sprawa taka jak ta nie może zostać rozwiązana, nie może zostać doprowadzona do końca bez współpracy z władzami stanowymi i lokalnymi. F B I ma wyznaczoną rolę i ją odegra, kierując działaniami rządu federalnego. Gubernatorze Cox, dziękujemy za współpracę, która umożliwiła rozpoczęcie śledztwa. Krótko o przebiegu wydarzeń. Charlie został postrzelony o dwanaście dwadzieścia trzy w środę. Agenci F B I pojawili się po szesnastu minutach, a komendanci policji o dwanaście trzydzieści dziewięć i zabezpieczyli teren.
F B I szybko wysłało samoloty patrolowe. Środki te służą do transportu personelu, techników i zespołów ratownictwa zakładników. Wykorzystujemy te środki do przemieszczania się między wschodnim wybrzeżem a Utah, aby transportować dowody kryminalistyczne do analiz w laboratoriach F B I w Quantico i innych, w tym Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosives. Na, na moje polecenie F B I opublikowało pierwsze zdjęcia podejrzanego o dziesięć zero zero, jedenastego września czasu lokalnego. Następnie, wkrótce potem, F B I ogłosiło nagrodę w wysokości sto tysięcy dolarów o godzinie dziesięć czterdzieści pięć czasu lokalnego. Ja i zastępca dyrektora Bongino przybyliśmy na miejsce około siedemnastej trzydzieści w dniu jedenastego września. Gubernator poprowadził wczoraj konferencję prasową o dwudziestej zero zero, podczas której na moje polecenie F B I ujawniło niepokazywane wcześniej nagranie podejrzanego. Udostępniliśmy również społeczeństwu nowe zdjęcia podejrzanego. Wczoraj wieczorem podejrzanego zatrzymano o dwadzieścia dwa zero zero czasu lokalnego. W mniej niż trzydzieści sześć godzin, dokładnie w trzydzieści trzy, dzięki pełnemu zaangażowaniu rządu federalnego oraz współpracy z partnerami tutaj, w stanie Utah i gubernatorem Coxem, podejrzany został zatrzymany w rekordowo krótkim czasie. Podkreślę słowa gubernatora Coxa. To nie byłoby możliwe bez mediów i społeczeństwa. Dlatego szybko udostępniliśmy te informacje, byliśmy transparentni i zobowiązani do przejrzystości. Miejsce zbrodni, tylko trochę tam. To jest duże miejsce zbrodni. Władze stanowe, lokalne i federalne szybko zabezpieczyły miejsce zbrodni. I nawet miałem możliwość przejścia przez to miejsce zbrodni i prześledzenia kroków, które podejrzany wykonał, aby dowiedzieć się, czego potrzeba i jakie zasoby musimy zgromadzić, żeby stworzyć pełny obraz dla F B I i kierownictwa w Waszyngtonie. Dzięki współpracy z partnerami stanowymi i lokalnymi zabezpieczono i nadal gromadzi się dowody kryminalistyczne. Dowody kryminalistyczne przeanalizowały laboratoria F B I w Quantico i lokalne władze. Będziemy analizować nowe dowody i przekazywać je gubernatorowi Coxowi oraz jego zespołowi. Wczoraj wieczorem mieliśmy łącznie około siedem tysięcy przesłuchań, przepraszam, siedem tysięcy tropów. Od dzisiejszego ranka, dzięki waszej świetnej pracy, mamy ponad jedenaście tysięcy tropów zgłoszonych do F B I i sprawdzamy każdy możliwy trop. Każdy z tych tropów zostanie sprawdzony. To aresztowanie jest dowodem na zaangażowanie dobrych funkcjonariuszy oraz na świetną współpracę służb, co starałem się podkreślać podczas mojej kadencji jako dyrektor F B I. Nie ma lepszej współpracy organów ścigania niż partnerstwo F B I z władzami stanowymi i lokalnymi, co widzieliście w ostatnich dniach.
Biuro terenowe F B I w Salt Lake City oraz biura w Los Angeles, Phoenix, Denver, San Antonio, Las Vegas, Pittsburghu, Buffalo i Centrala w Quantico uczestniczą w działaniach F B I. Pragnę wyrazić głęboką wdzięczność pracownikom F B I, kobietom, mężczyznom, technikom, operatorom specjalnym, agentom i personelowi pomocniczemu. Wykonaliście monumentalną pracę w historycznym momencie, kiedy społeczeństwo, które miało prawo domagać się szybkiego rozwiązania śledztwa, F B I odpowiedziało na to wezwanie sumiennie, co miało kluczowe znaczenie dla naszego kraju i dostarczyliśmy rezultaty. Jestem dumny, że mogę być ich przywódcą i dyrektorem F B I. To wciąż trwające śledztwo, jak mówił gubernator. Nadal będziemy współpracować z władzami stanowymi i lokalnymi, dostarczając im potrzebne dowody. Będziemy tu, by odpowiadać na każde ich wezwanie, dopóki nie znajdziemy i nie zatrzymamy wszystkich podejrzanych związanych z tym przestępstwem. Na koniec do mojego przyjaciela Charliego Kirka. Odpoczywaj, bracie, my czuwamy, a ja spotkam cię w Walhali.
Dziękuję i dzień dobry. Chciałbym poświęcić kilka minut jako szeryf, aby wyrazić moją wdzięczność wobec wszystkich, którzy odegrali rolę w tym śledztwie. Jak wiecie, było to obszerne, skomplikowane i bardzo, bardzo dynamiczne śledztwo. Patrzycie na ludzi tutaj, którzy pracują na pełnych obrotach. Jeśli przez ostatnie dni spali godzinę, mieli szczęście. To było bardzo wyczerpujące. Jako przedstawiciel lokalnych organów ścigania muszę powiedzieć, że to było naprawdę imponujące widzieć taką współpracę, jaką zaobserwowaliśmy w tego typu sprawie. W całym stanie szeryfowie, komendanci, nasi partnerzy stanowi stanęli na wysokości zadania i odpowiedzieli na każde nasze wezwanie. Nasi komendanci powiatowi byli fenomenalni. Nasz prokurator hrabstwa Utah, Jeff Gray, który stoi tu z nami, był fenomenalny w prowadzeniu nas przez to śledztwo. Chciałbym podziękować rządowi federalnemu za ich zasoby, ich środki. Nasz lokalny zespół F B I był niezwykły w pomaganiu nam przejść przez to i postawić tę osobę przed wymiar sprawiedliwości. Przede wszystkim chciałbym podziękować społeczeństwu, a w szczególności tym, którzy zwrócili się do modlitwy i pozytywnego myślenia za nas.
Chciałbym im podziękować w imieniu społeczności organów ścigania, ponieważ potrzebowaliśmy tych modlitw. To właśnie było nam potrzebne, żeby przez to przejść. Potrzebowaliśmy waszego wsparcia i daliście nam je. Potrzebowaliśmy waszej cierpliwości i również ją otrzymaliśmy. Chciałbym podziękować w imieniu rodziny Kirka za wasze wsparcie i modlitwy, które pomogą nam przez to przejść. Dziękuję więc wszystkim, którzy się zaangażowali. Otrzymaliśmy naprawdę niesamowitą odpowiedź na to wszystko. Dziękuję.
To już wszystko w specjalnym wydaniu wiadomości On the Case od Law and Crime. Będziemy śledzić tę sprawę, ponieważ pojawia się coraz więcej szczegółów. Śledźcie nas na YouTube i Spotify, jeśli sprawa się rozwinie. Jestem Krzysztof Stewart, do zobaczenia.